Finans poleca Nysę.
Dziś jeszcze raz przypomnimy Państwu o wypadku, jaki wydarzył się 6 stycznia podczas Orszaku Trzech Króli przed Nyską Bazyliką. Zaprezentujemy Państwu nagranie z monitoringu miejskiego, na którym widać całe zdarzenie. Jest sobota, 9 stycznia, Marcin Miłkowski. Witam i zapraszam na wiadomości. Wypadek podczas Święta Trzech Króli. Czy dowiemy się, kto jest za to odpowiedzialny?
Koń ruszył w tłum ludzi, którzy byli zebrani tutaj niedaleko szopki pod katedrą i niestety stratował czteroletnią dziewczynkę.
Targ bułgarski z powodu pomyłki urzędników dalej funkcjonuje.
Intencją burmistrza jest utrzymanie rozszerzonej strefy, w ramach której będzie podwyższona opłata targowa.
Wiemy z góry, że to już jest po prostu upadek i na przegranej pozycji i nie jesteśmy w stanie funkcjonować tam na tych warunkach, które nam zaproponowano.
Policja nadal bada okoliczności wypadku, który wydarzył się podczas Święta Trzech Króli koło godziny 15:30 6 stycznia w Nysie. Jak twierdzi policja, aż 1500 wiernych przeszło w świątecznym orszaku z Placu Solnego pod Bazylikę Mniejszą. W świątecznym przedstawieniu uczestniczyły także zwierzęta, m.in. konie. Jeden z nich, spłoszony prawdopodobnie przez wybuch petardy, zerwał się i przebiegł przez tłum ludzi, tratując napotkane osoby, w tym czteroletnią dziewczynkę.
Koń ruszył w tłum ludzi, którzy byli zebrani tutaj niedaleko szopki pod katedrą i niestety stratował czteroletnią dziewczynkę. Zrzucił też tego mężczyznę, którego przewoził, oraz wywrócił mężczyznę, który prowadził tego konia.
Dziewczynka obecnie przebywa w Wojewódzkim Centrum Medycznym w Opolu. Jej stan jest stabilny, chociaż ciężki.
Pozostałym osobom na szczęście nic się nie stało. Na zdjęciach widzimy, jak wystraszony koń biegnie przez tłum, przewraca się na lodzie, wstaje i znowu biegnie.
To było niebezpieczne wydarzenie dla tych wszystkich osób. Jak powiedział policjant, koło 1500 ludzi przyszło tutaj na rynek do Nysy, żeby wziąć udział w tym orszaku Trzech Króli.
Do tej pory nie ma pewności, co lub kto przyczynił się do spłoszenia zwierzęcia. Jeżeli rzeczywiście była to odpalona petarda, to konsekwencje dla sprawcy wypadku mogą być bardzo poważne. Gazeta Fakty Nyskie porusza kwestię odpowiedzialności organizatora imprezy. W całym kraju zorganizowano kilkaset orszaków, między innymi w Warszawie, gdzie trasę przemarszu zwierząt wygrodzono płotami zaporowymi. Czy w Nysie należycie zapewniono bezpieczeństwo uczestnikom wydarzenia oraz kto był odpowiedzialny za wybór zwierząt uczestniczących w nyskim orszaku? Jak wiemy, podczas słynnej nyskiej bitwy o twierdzę wyszkolone konie uczestniczą w rekonstrukcji bitewnej w huku strzelających armat i broni. Więc nawet jeśli miał miejsce wybuch petardy pod bazyliką, to jak mogło dojść do tego, że wystraszone zwierzę ważące około 1 tony tratowało ludzi w tłumie? Do tematu będziemy wracać.
Euromaster Dytko. Lakiernia, serwis samochodowy, stacja kontroli, opony, Nysa, telefon 40 90 290.
W listopadzie ubiegłego roku Rada Miejska w Nysie podjęła uchwałę, która wzbudziła ogromne emocje wśród kupców i wystawców prowadzących handel na tzw. Targu Bułgarskim. Zgodnie z uchwałą koszty handlu mają wzrosnąć tam z 2,50 do 50 zł za metr kwadratowy, czyli dwudziestokrotnie. W ten sposób burmistrz miasta i Rada Miejska chcą zmusić handlujących do przeniesienia się na boczną płytę stadionu Stali, gdzie opłata ma nie przekroczyć 2,50 zł za metr kwadratowy. Kupcy nie zgadzają się i twierdzą, że wyprowadzą się z handlem z miasta. Być może już za kilka tygodni targ bułgarski na ulicy Racławickiej przestanie istnieć, bowiem decyzją burmistrza i Rady Miejskiej w Nysie kupcy mają się przenieść na targowisko miejskie poszerzone o boczną płytę stadionu. Dlatego też burmistrz i Rada podjęli decyzję o dwudziestokrotnym wzroście opłat handlowych na targu bułgarskim, uniemożliwiającym dalsze jego funkcjonowanie.
Intencją burmistrza jest utrzymanie rozszerzonej strefy, w ramach której będzie podwyższona opłata targowa, tak żeby cały obszar między ulicą Racławicką a Asnyka był objęty tą podwyższoną opłatą targową.
Jak twierdzą kupcy, miasto nie jest w stanie zapewnić im odpowiedniej infrastruktury, podobnej do tej na obecnym targu bułgarskim. Na bocznej płycie kupcy się zwyczajnie nie pomieszczą. Nie ma też wystarczającej ilości parkingów ani dla sprzedających, ani dla kupujących.
Mówią nam tak, że skoro tam wjedziemy i pokażemy się, że będzie tam sprzedaż, że coś tam się będzie działo, to nam przygotują infrastrukturę. No ale z czego nam przygotują infrastrukturę, jeżeli ten teren nie jest z gumy, nie rozciągną go, nie mają miejsca parkingowe. Jedyne miejsca parkingowe dookoła są na ulicach, gdzie są parkometry.
Zdaniem kupców w obecnym stanie boisko nie nadaje się na handel.
Ja tam często jestem, no już od iluś lat tutaj handluję i tam po prostu jest tak, że na przykład jak przychodzi taki okres jak teraz, nie, to tam pół boiska stoi w wodzie. No i tam jeżeli na przykład my wjedziemy wszystkimi busami tam załadowanymi, no to ja nie wiem, co z tego boiska zostanie, nie?
Kupcy wielokrotnie nagłaśniali problem, że na stadionie miejskim nie będą mogli się rozłożyć z towarem, nie będzie też miejsca dla kupujących.
Nie jesteśmy w stanie się rozłożyć i w tym momencie będzie coś takiego, że my nie mając możliwości zaoferowania swojego towaru tak jak teraz w tym kształcie, jesteśmy zmuszeni, wiemy z góry, że to już jest po prostu upadek i na przegranej pozycji i nie jesteśmy w stanie funkcjonować tam na tych warunkach, które nam zaproponowano.
Chociaż targ potocznie nazywany jest bułgarskim, handlują tam zarówno Bułgarzy, jak i Polacy, którzy teraz wspólnie próbują rozwiązać swój problem.
I oni w tym momencie tak samo są pozbawiani pracy. Tak samo jak my i Polacy, tak samo jak i oni. Każdy z nas ma rodziny, gdzie utrzymuje żony, dzieci, rodziców. I dla nas to jest wielki problem, jeżeli po prostu my pójdziemy tam połowę okrojeni, po prostu dla nas to jest nie do przyjęcia, a tu już są normalne warunki takie, jakie nam wszystkim odpowiadają, zarówno Bułgarom, obcokrajowcom, jak i nam.
Bułgarzy pracują na nyskim targu od wielu lat, mają licznych stałych klientów.
Cała rodzina jesteśmy z klientów. Oni znają nas, przyjeżdżają, kupują. Nawet i na raty im dajemy czasami. Jak pieniądze im nie starczą. Nie ma sprawy na to, nie się znamy. Tyle lat handlujemy tutaj na Nysa, oni nas znają.
Klientami kupców z targu bułgarskiego są nie tylko Nysianie. Niskie ceny i różnorodny asortyment przyciągają mieszkańców okolicznych miasteczek i wsi. Włodarze miasta również rozumieją znaczenie targowiska jako czynnika miastotwórczego.
Znaczy, musimy sobie zdać z tego sprawę, że targ, który w tej chwili funkcjonuje, to on przyciąga jak magnes do ludzi nie tylko z Nysy, do Nysy ludzi nie tylko z Nysy, ale też spoza naszego miasta. Jest to jednak taki element, który jest takim dodatnim dla gospodarki naszego miasta. Skomasowanie całego handlu obwoźnego na terenach targowiska miejskiego myślę, że będzie z pożytkiem zarówno dla kupców, którzy w tej chwili na targowisku miejskim handlują, a również dla tych kupców, którzy są na tak zwanym targu bułgarskim.
Stawki za miejsca handlowe są różne. Ich wysokość nie jest związana z wielkością aglomeracji. Na przykład we Wrocławiu opłaty za stoiska są dziesięciokrotnie mniejsze niż w Nysie.
Opłata targowa miasta jest dziesięciokrotnie większa na przykład niż w Wrocławiu. W Wrocławiu za swoje stoisko płacę 7 zł, tu płacę 70 zł. Do Urzędu Miasta. Proszę sobie to policzyć przez 200 czy tam nie wiem ile tych stoisk czy kupców tutaj, których jest.
Gdyby nie błąd techniczny przy wysyłaniu treści uchwały do Urzędu Wojewódzkiego w listopadzie ubiegłego roku, targ bułgarski nie istniałby już od 1 stycznia. Właściwa treść uchwały zostanie ogłoszona w oficjalnym dzienniku już w najbliższym czasie. Kupcy zapowiadają przeniesienie handlu do Grodkowa.
Grodków nam zaproponował, że w środę na sobotę, środa, sobota z chęcią nas tam przyjmie. Jeżeli pan burmistrz nie wyrazi zgody normalnie dalej na to targowisko, wyprowadzamy się wszyscy do Grodkowa.
W chwili obecnej targowisko bułgarskie cieszy się dużym powodzeniem, a miejskie nie narzeka na nadmiar klientów. Czy zmiany wprowadzone przez burmistrza i Radę Miejską sprawią, że sytuacja ulegnie poprawie? Po tych wiadomościach czas na kalendarium roku 2015. Co się nam udało, a co nie? Z czym wiążemy nadzieję i na co naprawdę warto poczekać? Zapraszam do obejrzenia materiału. Styczeń zaczął się tradycyjnie od konfliktu lekarzy z Narodowym Funduszem Zdrowia, co zaowocowało problemami z zapewnieniem opieki zdrowotnej na początku roku.
Drzwi trzech placówek w Nysie były dzisiaj zamknięte. Pocałować przysłowiową klamkę musieli ci, którzy przyszli do przychodni przy ulicach Piłsudskiego i Mariackiej.
Nie wiedziałam nic o tym. Muszę dziecku mleko wypisać i nie wiem nawet, gdzie to robić.
Przyszłam zobaczyć, co się dzieje.
I co się dzieje?
No chyba jest zamknięte. Nie dogadali się.
Gdzie teraz pani po te leki pójdzie?
Zaraz potem rozpędu nabrała afera z nyskim kinem Cinema N3D, kierowanym przez znanego polityka Bogusława Wierdaka. Okazało się, że parking przy kinie jest nielegalny, a prywatny parkomat wydaje bilety obowiązujące w całej strefie miejskiej.
Nasi prawnicy po analizie tej całej sytuacji i zgromadzonych dokumentów zasugerowali skierowanie sprawy do prokuratury.
Burmistrz w tym zawiadomieniu pisze wręcz, iż teren, na którym był zlokalizowany parking, nie był objęty miejską strefą płatnego parkowania. W konsekwencji m.in. w ocenie burmistrza doszło do uszczuplenia przychodów miasta i gminy Nysa.
Oliwy do ognia dolało ujawnione w tym samym czasie pozwolenie na budowę wydane przez starostę nyskiego Czesława Biłobrana, jak się okazało z naruszeniem prawa.
Sprawę pod lupę w listopadzie wziął Wydział Infrastruktury i Nieruchomości w Urzędzie Wojewódzkim w Opolu. Wtedy starosta bagatelizował sprawę.
Tak mi urzędnik pismo napisał. Proszę Państwa, był spokój. Rozpoczęto budowę, nikt tego nie kwestionował.
I tu starosta się myli, bo kwestionował i to jego własny pracownik. Eugenia Kantorowicz, naczelnik Wydziału Architektury Starostwa Powiatowego, jasno sprzeciwiła się wydaniu zgody na rozbudowę. O tym jednak ówczesny wicestarosta zapomniał, tłumacząc się z podjętej decyzji.
Luty przyniósł złe wieści na temat przebudowy zapory na Jeziorze Nyskim. Inwestycja stanęła pod znakiem zapytania po bankructwie głównego wykonawcy Hydrobudowy Gdańsk.
No z informacji, które do nas docierają, to 30 stycznia Hydrobudowa Gdańsk zgłosiła wniosek o upadłość sądową, także na chwilę obecną pod dużym znakiem zapytania są dalsze losy tej inwestycji związanej z remontem tamy.
Marzec nie przyniósł dobrych wiadomości dla lokalnego budżetu. Decyzją Ministerstwa Finansów gmina musi zwrócić źle naliczone subwencje oświatowe. Do nieprawidłowości doszło w poprzedniej kadencji samorządu.
Są to pieniądze, które wynikają z zawyżenia przez dyrektorów placówek i po części brak nadzoru naszego Gminnego Zarządu Oświaty nad sprawozdaniami, które wykazywały liczbę uczniów. Okazało się, że w toku śledztwa, bo to było śledztwo, postępowanie prokuratorskie wręcz, okazało się, że liczba uczniów była zawyżona.
Pod koniec marca wychodzi na jaw kolejne pozwolenie na budowę wydane z naruszeniem prawa przez nyskiego starostę. Tym razem Czesław Biłobran złamał prawo, pomagając własnemu synowi, który zamiast magazynu wybudował kompleks sklepów w Otmuchowie. Pozwolenie to zostało unieważnione przez wojewodę opolskiego.
A przed kamerą pan odpowie na nasze pytania?
Nie, proszę pana, nie odpowiem przed kamerą, najpierw się zwróćcie na piśmie.
A dlaczego pan nie odpowie przed kamerą na nasze pytania?
Bo proszę pana, ja nie mam czasu na gwiazdorzenie przed kamerą.
W kwietniu rusza proces przejęcia terenu po FSO.
Wielu próbowało, ale na próbach się skończyło. Tak można pokrótce podsumować wieloletnie starania naszego miasta o przejęcie terenów po FSD. Udało się to dopiero Kordianowi Kolbiarzowi.
Walka o ten teren była bardzo ostra i ja byłem bardzo zdeterminowany, żeby ten obszar przejąć na rzecz gminy.
Lipiec przynosi falę upałów, ale także nowości w inwestycjach. Gmina emituje obligacje na zakup terenu po FSD.
Konkretnie zakup terenów FSO. I obligacje będą spłacane głównie z przychodów z tego terenu, czyli ze sprzedaży tego terenu, z wynajmu tego terenu i z dochodów uzyskiwanych na tym konkretnym terenie.
Jednak największe emocje wzbudzają nieprawidłowości podczas rekrutacji do gimnazjum nr 4. Dzieci są wprowadzane na listy, skreślane z nich, a potem znów wprowadzane. Kuratorium Oświaty po zbadaniu sprawy nie pozostawi na kierownictwie szkoły suchej nitki, a wszystko zaczyna się od protestu rodziców.
Kiedy w środę na liście był i okazało się, że jest zakwalifikowany do przyjęcia, jego radość była ogromna. W piątek, kiedy się okazało, że go nie ma na liście dzieci przyjętych, przeżył okropny stres.
Lista pierwotna wywieszona 1 lipca liczyła 130 osób, tak?
Wywieszonych rzeczywiście wywiesiliśmy tylko 56 nazwisk.
Upały trwają, nad jeziorem międzynarodowe zawody skuterów wodnych, a na rzece startuje przebudowa koryta Nysy.
Znikają czarne chmury unoszące się nad remontowaną nyską zaporą. Upadłość hydrobudowy i problem z drugim jazem opóźniły realizację zadania, jednak nie przeszkodzi to w dokończeniu inwestycji, a finansowanie unijne nie jest zagrożone.
Lipiec jest okresem dobrym dla inwestycji. Po wznowieniu remontu rzeki zaczyna być widać budowę obwodnicy. Rusza także inwestycja w sercu rynku. Na początek prace archeologów.
Jesteśmy w centrum rynku, na terenie, który mieszkańcy rynku znają jako planty, czyli teren zielony, który już niestety nie będzie terenem zielonym, ale niestety będzie służył w inny sposób mieszkańcom.
Sierpień miał być spokojny, jednak urlopową sielankę w Urzędzie Miejskim przerywają nieporozumienia pomiędzy burmistrzem a prezesem spółki Ekom. Zatrudnienie w spółce przewodniczącego Rady Miejskiej Pawła Nakoniecznego doprowadza do decyzji o odwołaniu Zdzisława Rizlera. Wypowiedzenie składa również Paweł Nakonieczny. Dochodzi także do próby odwołania go z funkcji przewodniczącego Rady. Jednak większość radnych jest przeciwko zmianom.
Na mój wniosek Rada Nadzorcza jednogłośnie podjęła decyzję o tym, że pan prezes Zdzisław Riesler przestał być z dniem dzisiejszym prezesem spółki.
O sprawie rozmawiałem z panem burmistrzem, rozmawiał z panem burmistrzem również pan prezes Riesler. Burmistrz nie widział przeciwwskazań, mówił, że nie widzi powodów, żeby radny musiał odmówić takiej pracy. W związku z tym podpisałem umowę od 4 sierpnia. W związku z całą sytuacją, która narastała w ostatnich dniach, postanowiłem w dniu dzisiejszym poprosić o rozwiązanie umowy z firmą Ekom.
We wrześniu nowym prezesem Ekom zostaje Jacek Chwalenia, członek Prawa i Sprawiedliwości, lider organizacji powiatowej tej partii.
Myślę, że będę próbował rozszerzyć działalność spółki, bo to jest w tej chwili moim zdaniem najważniejsze dla spółki, dla wykorzystania potencjału, który ta spółka ma.
Także we wrześniu, mimo protestów rodziców, dyrektor Nyskiego Domu Kultury Marta Klubowicz doprowadza do likwidacji znacznej części grup tanecznych działających tam od lat. Nowa wizja Teatru Nysa stawia na specjalistyczne, elitarne zajęcia w małych grupach.
Ograniczenia, tak mi to przedstawiono, ograniczenia i to w znacznym stopniu grup tanecznych związanych z zespołem DNA. Około 70 dzieci, tak mi to rodzice przedstawiali, po prostu zostaje odesłanych z kwitkiem.
To jest po prostu zapewnienie sobie frekwencji na innych zajęciach. Takiego jesteśmy zdania. Tak, bo jeżeli moje dziecko jako 15 się nie dostanie, będzie 16, No to jaki ja mam wybór? Dać do teatru, a ja nie chcę. Ale ja nie chcę.
Wydaje mi się, że no, w moim przypadku, i to jest moje osobiste zdanie, że ja na tym straciłam, że została zmieniona pani dyrektor. Ja, moja rodzina, znaczy moje dziecko zostało po prostu no, oszukane.
W październiku, po 5 miesiącach ukrywania oświadczeń majątkowych najbliższych współpracowników, starosta Czesław Biłobran ugina się pod naciskiem wojewody, zapowiadając jednocześnie, że to nie jest jego ostatnie słowo i będzie walczył z jawnością tych informacji w przyszłości.
Czy jak znam pana starostę, to chyba trochę więcej szumu i trochę zapowiedzi niż tak naprawdę takiej merytorycznej pracy.
Na kilka tygodni przed wyborami dzisiejszy wiceminister sprawiedliwości Patryk Jaki organizuje cykl manifestacji przeciwko islamizacji. Polityczny instynkt nie opuszcza go podczas wyborów parlamentarnych, które odbywają się w tym samym miesiącu, zdobywa najwięcej głosów na Opolszczyźnie.
Problem polega na tym, że media głównego nurtu nie przekazują prawdy i ludzie chcą się gromadzić i rozmawiać o tym bardzo trudnym problemie, bo nie chcą, żeby u nas było tak samo jak w innych państwach zachodnich, nie?
Jeszcze w październiku rusza budowa hali sportowej w Nysie.
Ruszy budowa od dzisiaj praktycznie, potrwa około 1,5 roku, jeżeli pogoda pozwoli. Życzę Wam, aby za 2 lata ta hala Wam już służyła, bo to jest 2017 rok, być może wiosna, może jesień, ale tak planujmy.
Październikowe wybory parlamentarne okazują się szczęśliwe dla Rajmunda Millera i Janusza Sanockiego.
Wielka satysfakcja, wielkie zobowiązanie na następną kadencję.
Janusz Sanocki jednak zaraz po elekcji rozstaje się z ruchem Kukiz 15 i zaczyna działać jako poseł niezrzeszony. Owoce tej działalności są szeroko publikowane w mediach krajowych w kontekście raczej humorystycznym.
Dla oszczędności naszego czasu prosiłbym, żeby niezależnie od tego, jak długo będziemy obradować we wszystkie dni tygodnia, to w piątek, żeby obrady Sejmu kończyły się w południe o 12, żebyśmy mogli spokojnie dotrzeć do naszych okręgów wyborczych.
W listopadzie Rzecznik Praw Obywatelskich zarzuca burmistrzowi Nysy, że kryteria przyznawania bonu wychowawczego są dyskryminujące. Sprawę podejmuje wojewoda opolski, który chce unieważnić uchwałę.
Do Rady Miejskiej w Nysie na moje ręce zostało skierowane pismo Rzecznika Praw Obywatelskich. W tym piśmie rzecznik zwraca się o wskazanie przyczyn wykluczenia osób, które nie pracują, osób, które żyją w nieformalnych związkach, wychowują samotnie dzieci.
Ważna decyzja w inwestycjach kilka dni przed świętami. 22 grudnia Rada Miejska w Nysie powiedziała ostateczne tak dla Galerii Dekada. W głosowaniu nie było wątpliwości. Wynik to 16-1. Inwestor planuje rozpoczęcie inwestycji już w połowie 2016 roku.
Dzisiaj mamy, można powiedzieć, ogólną zgodę na to, żeby na tym placu przy ulicy Kolejowej mógł być wybudowany tak zwany wielkopowierzchniowy obiekt handlowy, czyli galeria handlowa. Przewidujemy, że około 500 stanowisk pracy zostanie utworzonych, z czego większość to będą nowe miejsca pracy. W związku z tym jakieś takie realne nabory do pracy to jest jeszcze rok 2017, dlatego że przewidujemy, że otwarcie będzie przed Bożym Narodzeniem 2017, więc tak jakby od dzisiaj za 2 lata.
Taki był rok 2015. Jaki będzie 2016, zobaczymy już niedługo. A my mamy nadzieję, że dobry. To już wszystko. To już wszystko, co przygotowaliśmy na dziś. Dziękuję za uwagę. Na kolejne wydanie wiadomości zapraszam w najbliższą środę. Do zobaczenia.